Sesję rozpoczynamy za 5 minut. Prosimy o przejście do właściwej sali.
Ladies and gentlemen, next sessions will begin in 5 minutes. Please proceed to the appropriate rooms.
Jako Polska będziemy w stanie w najbliższej perspektywie kilkunastu miesięcy przygotować dobrze zbalansowany system wsparcia kogeneracji, który również będzie akceptowalny przez Unię Europejską z uwagi na nowe zasady pomocy publicznej.
System wsparcia dla kogeneracji powinien istnieć i to powiedziałbym dla dwóch sfer pewnie różny, czyli dla nowych inwestycji. I tu wiemy, że wymagania Unii Europejskiej mówią, że to powinna być aukcja, czyli powinny wygrać najlepsze projekty oferując najniższą cenę. Oczywiście też powinien być zaszyty mechanizm korekcyjny, który by chronił z jednej strony klientów, konsumentów przed nadmiernym wsparciem, ale też z drugiej strony chroniłoby inwestorów przed utratą zwrotu z kapitału, jeżeli się zmienią warunki rynkowe. Natomiast inną rzeczą jest wsparcie istniejących projektów kogeneracyjnych, bo w przypadku aukcji trudno sobie wyobrazić, że istniejący producent kogeneracyjny nie wygrywa aukcji i przestaje produkować i mieszkańcy miasta nie mają ciepła. W związku z tym tu powinien być trochę inny system, może bardziej podobny do obecnego, czyli certyfikatów.
Do 2018 roku jest wsparcie. Ustawa funkcjonuje, jest obowiązująca. To oczywiście ci, którzy by chcieli inwestować dalej albo zainwestowali wcześniej i chcą zwrotu z kapitału tego, co zainwestowali, też powinni wiedzieć, co było w 2018 roku.
Z punktu widzenia rządu kogeneracja jest czymś pożądanym? Odpowiedź jest tak i ona powinna realizować różne cele bezpieczeństwa energetycznego i polityki klimatycznej, i ochrony powietrza, organizacji przestrzeni miejskiej, sposobu funkcjonowania w niej i przedsiębiorstw, i obywateli. Jak dyskutujemy o systemie wsparcia, to także trzeba mieć na uwadze wszystkie regulacje unijne związane z pomocą publiczną i od razu na wstępie zastrzec, że to wsparcie może być udzielone tylko w takim zakresie, jakim jest absolutnie niezbędne.
Ja bym chciał tutaj przede wszystkim podkreślić tą lokalność. Rzeczywiście to i związane z odległością do klienta i z załatwianiem różnych takich problemów energetycznych lokalnych. Proszę Państwa, bo ja odnoszę się cały czas do Białegostoku. Niby źródło nieduże, trzy bloki.
Żeby ten system był jak najszybciej uchwalony i żebyśmy wiedzieli, na jakich zasadach będziemy mogli funkcjonować po roku 18. Teraz jest czas na to, żeby przygotowywać inwestycje, które potem będą uruchamiane i później będą funkcjonowały. Nie możemy czekać. Musimy pamiętać o tym też, że w tej chwili przygotowujemy nasze urządzenia do spełnienia norm wynikających z dyrektywy o emisjach przemysłowych.
Duże urządzenia muszą być dostosowane od 1 stycznia 2016 roku i te inwestycje się dzieją. Natomiast wszystkie mniejsze źródła, te o mocy poniżej 200 MW, mają derogację do roku 2022. A więc po tym czasie one muszą już pracować, dotrzymując nowych norm. I my musimy wiedzieć, czy mamy te istniejące małe zakłady wyposażać w instalacje odsiarczania, odazotowania, czy też mamy je zamykać całkiem i wybudować w zamiast nich nowe źródła kogeneracyjne. Bo jeśli tak, to zasady wsparcia kogeneracyjnego, ale zasady funkcjonowania kogeneracji powinny być znane już teraz.
Mamy trochę czasu na to, żeby na te bardzo ważne tematy porozmawiać. Mówiąc o tych płaszczyznach, czyli kogeneracja, to oczywistym jest, że na świecie funkcjonuje i że ona prowadzi do racjonalnego działania, do obniżenia kosztów w wielu wypadkach, do realizacji celów środowiskowych, do podnoszenia sprawności. I wtedy spokojnie ustabilizujemy kogenerację w naszym kraju.